Czujesz to, prawda? Napięcie w klatce piersiowej, które pojawia się znikąd, pędzące myśli, jakby próbowały uciec przed czymś, czego nawet nie potrafisz nazwać. Ciągły strach, że coś pójdzie nie tak, nawet gdy wszystko jest w porządku. A co gorsza, nikt wokół ciebie tak naprawdę nie rozumie, co dzieje się w twoim wnętrzu. Uśmiechasz się i mówisz, że wszystko jest w porządku, ale wewnątrz, jakbyś krzyczał, a nikt nie słyszy. Teraz zatrzymaj się na chwilę. A co gdybym ci powiedział, że ten codzienny lęk, który cię konsumuje, nie jest prawdziwym problemem? Co gdyby to był tylko objaw czegoś znacznie głębszego, co próbuje wydostać się z twojej psychiki? Carl Gustav Jung, jeden z największych myślicieli psychologii głębi, wierzył, że lęk nie jest porażką, dysfunkcją ani prostym problemem chemicznym. Dla niego lęk był wołaniem duszy, znakiem, że pewne części ciebie były zaniedbywane, duszone lub odrzucane na tyle długo, że teraz próbują się wydobyć z pełną siłą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego odczuwasz tyle lęku bez widocznego powodu? Czy kiedykolwiek pytałeś siebie, dlaczego nawet gdy próbujesz kontrolować swoje myśli, medytować, głęboko oddychać lub podążać za powierzchownymi radami jak myśl pozytywnie, to uczucie pozostaje? Jak niewidzialna obecność goniąca cię. Może dlatego, że próbujesz zabić posłańca, nie słuchając wiadomości. Jung mówił, że nerwica zawsze jest substytutem legitnego cierpienia. Innymi słowy, lęk pojawia się, gdy uciekasz przed czymś, co trzeba stawić czoła. Starym bólem, niewygodną prawdą częścią ciebie, którą schowałeś do piwnicy swojej psychiki, myśląc, że nigdy więcej nie będziesz musiał się z tym zmierzyć. Ale psychika ma inny plan. Lęk to alarm. Ten film nie jest powierzchownym poradnikiem samopomocowym. Nie jestem tu, aby powiedzieć ci, że wszystko będzie w porządku, ponieważ być może tak nie będzie, jeśli dalej będziesz ignorować to, co twoja dusza próbuje ci powiedzieć. Ten film to lustro, a jeśli masz odwagę spojrzeć w nie do końca, możesz odkryć coś, czego nikt nigdy ci nie pokazał. Prawdziwe znaczenie twojego lęku i jak on może przekształcić się z wroga w przewodnika, więc wybór należy do ciebie. Czy będziesz nadal uciekać, czy spojrzysz w oczy temu, co cię nawiedza? Lęk, który odczuwasz, nie jest przypadkowy. Nie pojawił się znikąd i na pewno nie jest tylko zaburzeniem chemicznym, w co zostałeś zaprogramowany, aby wierzyć. Dla Junga objawy psychiczne są symbolicznymi wyrazami czegoś, co dzieje się głęboko w psychice, a lęk, w szczególności, jest oznaką, że toczysz wojnę z samym sobą.
Jednak to nie jest świadoma wojna, to podziemny archetypowy konflikt między siłami, które kształtują to, kim jesteś, a tym, kim udajesz, że jesteś. Jung wierzył, że w każdym człowieku istnieją uniwersalne archetypy, prymordialne obrazy, które zamieszkują zbiorową nieświadomość. To nie tylko postacie mitologiczne czy piękne symbole. To żywe siły, które kształtują twoje myśli, emocje, decyzje i najgłębsze lęki. Gdy te archetypy wchodzą w konflikt, odczuwasz to. Gdy jeden z nich odrzucasz, gdy odrzucasz cień siebie lub wezwanie wewnętrznego bohatera, twoja psychika nie milczy, krzyczy. Najpowszechniejszą formą tego krzyku jest lęk. Lęk nie jest spowodowany przesadnym myśleniem, jest wynikiem odłączenia. Gdy ego, ta część ciebie, która identyfikuje się z społeczną maską, rutyną i kontrolą, traci kontakt z nieświadomością, rodzi się wewnętrzna szczelina. Czujesz się niepewnie, nawet bez powodu. Czujesz strach przed przyszłością, nawet gdy wszystko jest względnie w porządku. Czujesz pustkę, która niczym się nie wypełnia. Ani sukcesem, ani relacjami, ani relaksem. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ nieświadomość próbuje przywrócić równowagę. Stara się zwrócić twoją uwagę. Kiedy żyjesz tylko, aby spełniać zewnętrzne oczekiwania, utrzymywać wizerunek, podążać za scenariuszem, którego nawet nie napisałeś, zaprzeczasz swojej duszy. Odrzucona dusza manifestuje się najpierw jako dyskomfort, a następnie jako lęk, a jeśli dalej będziesz ją ignorować, nastąpi załamanie. Jung nie widział lęku jako wroga, postrzegał go jako symbolicznego posłańca, nosiciela wezwania do indywiduacji, procesu stawania się tym, kim naprawdę jesteś. Ale do tego niezbędne jest uznanie, że lęk niesie wiadomość, metaforę, symbol. Coś w tobie umiera, aby inna część mogła się narodzić. Jednak ego boi się tej transformacji i walczy przeciwko niej. To prawdziwe pole bitwy. Czy czujesz, że tracisz kontrolę? Być może dlatego, że nigdy naprawdę nie miałeś kontroli. Tylko iluzję je. To, co lęk stara się pokazać, to, że istnieje otchłań między tym, kim jesteś, a tym, kim powinieneś być. Dopóki ta otchłań nie zostanie skonfrontowana, pustka będzie tylko rosła. Ale co tak naprawdę kryje się w tej otchłani? W następnej części zagłębimy się jeszcze bardziej, do najciemniejszego zakątka twojej psychiki, aby zrozumieć związek między lękiem a cieniem. Być może stawiając mu czoła, zrozumiesz, dlaczego twój lęk nigdy nie chciał cię zniszczyć, Jeśli ten materiał ma dla ciebie sens, kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do naszego kanału. Dziękujemy za twoje wsparcie. Od najmłodszych lat kształtowano cię, byś był akceptowalny. Uczono cię, że pewne emocje są brzydkie, że pewne myśli są wstydliwe, a pewne impulsy należy stłumić. Nauczyłeś się uśmiechać, gdy chciałeś krzyczeć, być miły, gdy czułeś złość i udawać pewność siebie, gdy wszystko się sypało. Z czasem ukształtowałeś osobowość, społeczną maskę i zakopałeś wszystko, co się w nią nie mieściło. Ale oto prawda, której nikt ci nie powiedział. Wszystko, co zakopałeś, wciąż żyje. Jung nazwał tę zapomnianą część ciebie cieniem. Cień to wszystko, czym nie chcesz być, ale jesteś. Wszystko, czego nie chcesz czuć, ale czujesz. To twój strach przebrany za złość, twoja złość przebrana za milczenie, twoje poczucie niepewności ukryte pod kontrolą. Kiedy próbujesz żyć tylko jako to, co akceptowalne, stajesz się niewolnikiem tego cienia. Lęk w tym kontekście jest jak alarm uruchamiany przez odrzucaną część ciebie. To cień puka do drzwi twojej świadomości, domagając się uwagi. Im bardziej to ignorujesz, tym głośniej krzyczy. Czujesz kołatanie serca, pocenie się, bezsenność, obsesyjne myśli, ale nie rozumiesz dlaczego. Patrzysz na objawy, a nie na korzeń problemu, a korzeń leży w nieświadomości, gdzie przebywa cień, stłumiony, duszący się, głodny uznania. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego masz nieproporcjonalne reakcje? Dlaczego panikujesz z powodu małych rzeczy? Dlaczego sabotujesz siebie, gdy wszystko wydaje się iść dobrze? To nie pech, to nie słabość, to cień próbuje przywrócić psychiczny balans. Mówi, nie możesz dłużej udawać, że nie istnieje. A oto najbardziej okrutna część. Społeczeństwo wzmacnia twoje oddzielenie od cienia. Nagradza cię za bycie produktywnym, za wydawanie się pewnym siebie, za utrzymywanie pozoru. Ale ten pozór ma wysoką cenę. Kosztuje twoją autentyczność, kosztuje twoje zdrowie emocjonalne, kosztuje twoją wewnętrzną równowagę. Jung powiedział, że nikt nie osiąga oświecenia, fantazjując o postaciach światła, lecz czyniąc ciemność świadomą. Prawdziwym lekarstwem na niepokój nie jest eliminowanie objawów, lecz stawienie czoła prawdzie, którą ujawniają. A ta prawda jest brutalna. Zbudowałeś swoją tożsamość na połowie swojej duszy, a teraz druga połowa domaga się wysłuchania. Jak jednak słuchać tej części siebie, której się boi? Jak rozmawiać z cieniem, nie dając się mu pochłonąć? Odpowiedź leży w ciele, ponieważ zanim zmaterializuje się w myśli, cień wyraża się jako odczucie. Niepokój, napięcie, ból fizyczny. Twoje ciało nosi konflikt, który twój umysł stanowczo wypiera.
W następnej części zrozumiemy, dlaczego niepokój nie jest tylko w twojej głowie, ale w twoim ciele i jak stał się polem bitwy między tym, kim jesteś, a tym, kim próbujesz być. Twój niepokój nie żyje tylko w umyśle. Umiejscawia się w ciele, w napiętych mięśniach, których nawet nie zauważasz, w żołądku, który napina się bez przyczyny, w klatce piersiowej, która pali, jakby miało coś wybuchnąć, w guście, w gardle, który uniemożliwia ci powiedzenie, co czujesz. Jung wierzył, że ciało jest zwierciadłem nieświadomości. Kiedy stłumione treści nie znajdują symbolicznego ujścia takiego jak sny, sztuka, pisanie czy wewnętrzny dialog, przejawiają się w dosłowny, surowy, somatyczny sposób. Niepokój jest jedną z najintensywniejszych form tego manifestu. To upadek języka duszy, który ignorowany zbyt długo zaczął krzyczeć przez ciało. Ile razy czułeś, że twoje ciało reaguje, jakby było w niebezpieczeństwie, chociaż racjonalnie wiesz, że wszystko jest w porządku? To nieświadomość próbuje przejąć kontrolę, ponieważ twoja świadomość przestała słuchać. Układ nerwowy wchodzi w stan maksymalnej gotowości, jakby drapieżnik cię. Ale drapieżnik nie jest na zewnątrz, jest wewnątrz. To stłumione treści twojej psychiki stały się tak nie do zniesienia, że teraz wyrażają się w postaci pilności fizycznej. Dlatego powierzchowne techniki rzadko działają. Głębokie oddychanie, zimny prysznic czy próba myślenia pozytywnego mogą przynieść chwilową ulgę, ale nie rozwiązują problemu, ponieważ to nie ciało jest zepsute. To połączenie między ciałem a duszą zostało przerwane. Lęk to ciało próbujące zrekompensować milczącą duszę. Jung zrozumiał, że ciało jest symboliczne. To scena, na której rozgrywają się najgłębsze dramaty psychiki. Ciało pełne lęku to ciało, które nosi sekrety. Emocje, które nigdy nie zostały wyrażone, traumy, które nigdy nie zostały nazwane, potrzeby, które nigdy nie zostały usłyszane. Każdy objaw to rozpaczliwa próba podświadomości, aby wydobyć na światło to, co wymaga zintegrowania. Żyjesz w ciągłym zmęczeniu nie tylko dlatego, że twoja codzienność jest ciężka, ale dlatego, że twoja dusza prowadzi podziemną wojnę. A ta wojna ma swoją cenę. Przewlekłe napięcie, bezsenność, rozproszony ból, ciągłe poczucie zagrożenia. Twoje ciało błaga o ponowne połączenie, o wysłuchanie, o prawdę. Ale jak przekształcić to ciało w sojusznika, a nie postrzegać go jako wroga? Jak przejść od logiki walki, próbując kontrolować objawy, do logiki słuchania i integracji?
W następnej części zbadamy prawdziwą antidotum na ten niepokój. Podróż indywiduacji, głęboką drogę zaproponowaną przez Junga, gdzie lęk przestaje być ciężarem i staje się kompasem. Nie jesteś tutaj, aby przetrwać. Jesteś tutaj, aby stać się tym, kim naprawdę jesteś. Ale problem polega na tym, że nikt nie nauczył cię, jak to zrobić. Od najmłodszych lat kształtowano cię, aby dopasować się do wzorców, oczekiwań, norm. Nauczyłeś się przystosowywać, być akceptowanym, milczeć, unikać konfliktów, podążać za zasadami, których autorów nawet nie znasz. A w tym procesie zapomniałeś, kim jesteś. Straciłeś swoje centrum i to właśnie tam rodzi się lęk. W przestrzeni między twoim autentycznym ja, a tym ja skonstruowanym w celu zadowolenia innych. Carl Jung nazwał drogę powrotną do samego siebie podróżą indywiduacji. I nie myl się, to nie ma nic wspólnego z egoizmem czy powierzchowną asertywnością. Indywiduacja to głęboki, czasami brutalny proces ponownego połączenia z wszystkim, co odrzuciłeś w sobie. To ratunek twojej całości, a to właśnie ratunek zaczyna rozpuszczać lęk. Nie jako objaw do walki, ale jako alert, który wreszcie został usłyszany. Indywidualizacja oznacza akceptację faktu, że są w tobie części, które zostały zapomniane, zranione, uciszone, a które błagają o powrót. To zmierzenie się z cieniem, rozpoznanie masek osobowości, zrozumienie archetypów, które wpływają na twoje najintymniejsze decyzje. To przestanie zadawać sobie pytanie, jak powinienem być, i rozpoczęcie pytań. Kim naprawdę jestem? To zejście w głąb siebie, konfrontacja ze starymi lękami, bolesnymi prawdami i nierozwiązanymi wyborami. To zrzucenie idealizowanego obrazu, który stworzyłeś, i stawienie czoła rozwartwionej istocie, która została pozostawiona w tyle. Lęk w tym kontekście nie jest wrogiem, to przewodnik. Wskazuje na obszary, w których wciąż żyjesz na pół gwizdka, w których wciąż udajesz i w których wciąż boisz się być tym, kim naprawdę jesteś. Jung powiedział, że uzdrowienie następuje, gdy jednostka staje się tym, kim jest. Oznacza to porzucenie pragnienia zadowalania, kontrolowania i spełniania oczekiwań zewnętrznych. Oznacza to zawarcie pokoju z twoją historią, z twoimi traumami, z twoim światłem i twoją ciemnością. Oznacza to integrację, a nie wykluczenie. A robiąc to, coś głęboko istotnego się dzieje. Lęk zaczyna się rozpuszczać nie dlatego, że go pokonałeś, ale dlatego, że w końcu zrozumiałeś, co chciał powiedzieć. To nie był problem. To była mapa, apel, pchnięcie z duszy mówiące. Obudź się, wróć do domu, bądź cały. Ale pytanie teraz brzmi, jak to robić w praktyce? Jak wejść z trybu automatycznego i rozpocząć tę podróż w prawdziwy sposób? Jak przekształcić cierpienie w symbol? Jak komunikować się z nieświadomością, nie dając się jej wchłonąć?
W następnej sekcji zbadamy narzędzia, które Jung zostawił dla tego połączenia. Rytuały symboliczne, cisza, sny i moc samotności. Zapomniane narzędzia w świecie, który tylko potrafi się spieszyć, ale które mogą być kluczem do twojej wewnętrznej wolności. Zostałeś uwarunkowany, by szukać szybkich rozwiązań. Tabletki na sen, motywacyjny podcast, pięciominutowe wideo z pięcioma wskazówkami, jak kontrolować lęk. Ale oto prawda, która może zaboleć. Nie ma natychmiastowego lekarstwa na cierpienie, które kształtowało się przez lata. To, co istnieje, to proces. A ten proces zaczyna się, gdy wyciszysz się, posłuchasz siebie i zaakceptujesz zanurzenie w niewidzialnym. Jung nie postrzegał człowieka jako maszyny, którą trzeba naprawić, ale jako rozfragmentowaną duszę, która potrzebuje integracji. Aby to osiągnąć, niezbędne są trzy praktyki: cisza, symbolizm i samotność. W tym hałaśliwym świecie, w którym żyjemy, cisza stała się luksusem, ale dla Junga cisza była początkiem dialogu z nieświadomością. Podczas gdy rozpraszają cię zewnętrzne dźwięki, powiadomienia i zobowiązania, opinie innych, najważniejszy głos pozostaje stłumiony. Twój, cisza nie jest pustką, to portal. W ciszy ujawniają się zepchnięte treści, kształtują się symbole, a marzenia odzyskują sens. Cisza jest językiem duszy, a w tej cichej przestrzeni pojawia się symbolizm. Jung twierdził, że nieświadomość komunikuje się poprzez symbole. Obrazy, które niosą głębokie znaczenia, często niepojęte dla racjonalnej logiki. Czy kiedykolwiek miałeś niepokojący sen i obudziłeś się, nie wiedząc, co on oznacza? Czy kiedykolwiek czułeś dziwną więź z piosenką, obrazem lub pozornie błahym wspomnieniem? To są symbole, a one nie pojawiają się przypadkowo. Są kluczami, fragmentami twojej duszy próbującymi powiedzieć: hej, jestem tutaj, rozpoznaj mnie. Interpretacja tych symboli to akt psychicznej alchemii. Musisz nauczyć się dostrzegać, co kryje się pod powierzchnią. Sen o upadku może ostrzegać przed utratą kontroli. Ciągłe uczucie ciężaru na barkach może symbolizować odpowiedzialności, które nie należą do ciebie. Lęk w rzeczywistości jest sam w sobie symbolem, znakiem, że istnieje pęknięcie między tym, co przeżywasz, a tym, kim jesteś, ale nic z tego nie może być osiągnięte bez samotności. I zwróć uwagę, samotność to nie izolacja. Izolacja to ucieczka, samotność to obecność. To święta przestrzeń, w której wreszcie możesz przestać działać i zacząć słuchać.
Jung postrzegał samotność jako niezbędny rytuał transformacji. To w samotności ego traci złudzenie kontroli, a ja zaczyna się manifestować. To w samotności ujawniają się sny, organizują symbole, a wewnętrzny chaos odnajduje sens, cisza, symbolizm i samotność. To narzędzia prawdziwego alchemika duszy. A jeśli naprawdę chcesz przerwać cykl lęku, musisz przestać szukać odpowiedzi na zewnątrz i zacząć słuchać tego, co wyłania się z wewnątrz. Ale zrozumienie tego wszystkiego to też za mało, bo teraz nadchodzi najtrudniejsza część. Działać, integrować, żyć zmianą. A do tego będziesz musiał dokonać niewygodnego wyboru między dalszym udawaniem, że wszystko jest w porządku, a wzięciem odpowiedzialności za własną transformację. W następnej i ostatniej części dotrzemy do punktu końcowego tej podróży, decydującego momentu, w którym spojrzysz na swoje lęki i zrozumiesz, że nigdy nie były antagonistą twojej historii. Teraz to od ciebie zależy, czy będziesz dalej uciekać, czy wreszcie staniesz twarzą w twarz z prawdą. Czas przestać oszukiwać siebie. Patrz na swój lęk nie jako na niesprawiedliwy ciężar, ale jako na brutalne lustro, które życie postawiło przed wszystko, co czułeś do tej pory. Ucisk w klatce piersiowej, cichą udrękę, poczucie, że zaraz się załamiesz, nie były porażkami. To były znaki, wewnętrzne krzyki błagające o ponowne połączenie, o całość, o prawdę. Spędziłeś życie, próbując się dopasować, starałeś się być wystarczający, próbowałeś wyglądać dobrze, ale lęk nie chce, abyś wyglądał dobrze. Chce, abyś był. Nie pojawił się, aby cię zniszczyć. Pojawił się, ponieważ coś w tobie było już złamane i potrzebowało odbudowy. A ten proces boli, boli, bo wymaga oderwania. Wymaga rezygnacji z masek ról, starych wersji samego siebie, które nosiłeś tylko po to, by przetrwać. Ale nie przyszedłeś tutaj, aby przetrwać. Przyszedłeś, aby żyć głęboko, aby stać się tym, kim zawsze byłeś przed tym, jak świat uformował cię w lęk i kondycjonowanie. I właśnie dlatego Jung powiedział, czego się opierasz, to trwa, to co akceptujesz, zmienia się. Lęk jest uporczywy, ponieważ wciąż się opierasz, opierasz się swojej prawdzie, swojemu cieniowi, swojemu uzasadnionemu bólowi. Ale punkt zwrotny jest taki, gdy wybierzesz akceptację wezwania swojej duszy, zamiast uciekać przed dyskomfortem, teraz wybór stoi przed tobą. Możesz nadal szukać rozrywek, uciekać od siebie, odczulać się tymczasowymi rozwiązaniami, albo możesz po raz pierwszy zatrzymać się głęboko, odetchnąć i rozpocząć prawdziwy proces, głęboki, symboliczny, transformacyjny. Nie dlatego, że jest łatwy, ale dlatego, że jest konieczny. Twoja dusza już zdążyła się zmęczyć życiem na pół gwizdka.
Jeśli to wideo poruszyło coś w tobie, chcę, abyś napisał prostą zdanie w komentarzach. Wybieram, aby spojrzeć w siebie, to nie tylko zdanie. To zobowiązanie, pakt z samym sobą. I więcej niż to, podziel się swoim doświadczeniem. Twój głos może być tym lustrem, którego ktoś potrzebuje, aby się obudzić. Jeśli dotarłeś tak daleko, nie zatrzymuj się teraz. Następne wideo również jest częścią tej podróży i uwierz mi, jest ważne. Ponieważ transformacja nie zachodzi w jednej chwili. Dzieje się, gdy idziesz dalej, nawet gdy wszystko w tobie chce się poddać. Więc kliknij na następne wideo. Podróż dopiero się zaczyna.